W przerwie meczu jest z nami Michał Czaplarski. Michał, powiedz, jak z waszej perspektywy minęło spotkanie? Bo z poziomu trybun wyglądało to w ten sposób, że cały czas atakowaliście, no, praktycznie oddechu nie dawaliście swoim przeciwnikom.
No z boiska też tak podobnie wyglądało. Mieliśmy wyjść wysokim pressingiem, szybko strzelić bramkę, to się udało. Plus dobre stałe fragmenty gry. No jest 4-1, szkoda tej straconej bramki. No ale jeszcze przed nami druga połowa, więc dopiero połowa roboty zrobiona.
Pierwszy raz gra się na naturalnej nawierzchni, jakaś duża różnica jest między nawierzchnią naturalną a sztuczną? Odczuwacie to?
No tak, oczywiście, diametralna, ciężej się biega, jest nierówno, no więcej trzeba koncentracji poświęcać przyjęciu piłki, podaniu.
Dobra, grać, a nie wywiady udzielać.
No ale no, takie są warunki dla obydwu zespołów, no, nie narzekamy.
Był spalony? Tam przy tej jednej z bramek.
Przy naszym, no, nie wiem, sędzia tłumaczy, że bramkarz był wyżej i dlatego był tylko jeden ten co na słupku, ale nie potrafię tego ocenić z pozycji boiska.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Powodzenia.
Dobra, dzięki.